Jedziemy w pole.
Jedziemy w pole, jesteśmy w drodze do tego. W drodze do kosiarzy, koszą, kładą trawę, pogoda deszczowa, to kosimy kosiarkami dzisiaj na pokosy. Także zobaczymy, jak tam robota idzie. Chłopakom wieziemy obiad, zjedzą obiad i dalej. Dzisiaj od rana koszenie. Cały dzień pochmurny, cały dzień deszczowy. Teraz przez chwilkę słońce świeci, ale tak ogólnie co chwila pada.
No to jest takie trochę irracjonalne. Pada deszcz, to dzisiaj kosimy.
No właśnie, <laughs> czegoś to dziwnie, dziwnie brzmi, nie?
<laughs> Od rana
Nie no, trawa ona odżywa z powrotem i po to się kosi ją na rosie lub na deszczu, żeby ona tak się nie obsypywała, nie? Bo ona już jest taka w miarę dojrzała i ona jak teraz dostanie tylko troszkę wilgoci, to z powrotem robi się żywa, z powrotem zaczyna żyć, być zielona, nie? Także to albo rosa, albo po prostu deszczyk. No przed chwilą padało, bo szosa jeszcze mokra.
woda ją klei.
To mamy tydzień po tym, jak mówiłem, że jest potężna susza, nie?
Tak.
No właśnie, a teraz w sumie spadło chyba około 30 litrów przez ten tydzień deszczu. Udało nam się trochę trawy zebrać. Jednego dnia zbieraliśmy w sumie chyba prawie do godziny drugiej w nocy. Nie było rosy. No to był dobry dzień na zbiór. Czekaj, gdzie te chłopaki są?
Jeden tam widzę pod jest już tutaj, po prawej.
Gdzie oni się schowali? Widzisz ich gdzieś?
No po prawej John Deere.
Chyba obaj tam są już. Tak jest.
Jest raz objechane dopiero.
Tutaj ten kawałek przebierany?
No, raz jest objechany.
Nie, ten nie chyba.
Nawet. Czy to nie jest ciągnik?
Tamten chyba jest objechany, tam chyba Sylwek objechał. Sylwek skosił te dwa małe i teraz myślę, o już czekają, zobacz. Zobacz jakie wygłodzeni chłopaki.
A, bo to na telefon wszystko jest.
Co? Nie, wyczuli.
Tak.
Wyczuli z daleka na odległość. Ale za chwilę będziemy w stolicy Borowika, nie?
No nie zdradzajmy lokalizacji. <laughs>
<laughs> Co?
No jeszcze 2-3 dni już będą borowiki po tym deszczu.
Zobacz jak czekają.
Pięknie to wygląda.
Wygłodzeni, spójrz. Głód, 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 głód i głód.
Co?
Dzień dobry.
Dobry.
Biały stół i białe te fartuchy trzeba, panie muszą poubierać.
A gdzie te panie?
Dzień dobry, panie Sylwestrze. Jak w ogóle żniwa przebiegają?
Mokro.
To można kosić, bo jest mokro, tak?
Tak.
To są właśnie paradoksalne żniwa, mokre. Tylko wtedy, kiedy jest mokro.
Mokre, tak.
Ty mów jak w Rosji, bardzo dobrze, wszystko bardzo dobrze.
To są... <laughs> Wszystko dobrze.
Nie ma w ogóle, żniwa idą bardzo dobrze, czekaj.
Czekaj, o, nie zbiły się.
A tu nie lało czasami?
Teraz
O, proszę bardzo. To deser chyba.
No tutaj był taki moment, że
trochę padało, no.
Ale to jakby tak już fest lało, to nie można kosić chyba.
Jagodzianka. Dobra, ziemniory, tylko ziemniaki.
Można tam.
tu jak pada, to nie przeszkadza.
Chodźcie.
To się nie zabije cała kosiarka?
To jeszcze lepiej.
Nie, to lepiej jak jest to mokre, bo tu się nie wytrzepie
Czekaj, Mati,
Przez kosiarki to idzie.
nic.
much się nasypało, czekaj.
Tak to się poklei, ten kłos się
Bo ja wie...
Proszę, proszę bardzo.
A jakieś inne narzędzia?
sklei z wodą i jest gitara.
Zaraz, ekipę zaraz.
To są takie żniwa, że potrzeba najpierw Deszczu,
Wiesz co? Tak
O, są, sztućce są.
później słońca.
Trzymaj.
A ty łyżkę dostałem.
A, to jest do sosu. Łyżka do sosu.
Do jakiego sosu?
To co mi dajesz?
Samochód jest nie w tą stronę postawiony,
My nie...
Samochód jest nie tego.
bo jeszcze większy spad ma.
To może przestawię.
Czekaj, może zjeść trochę niżej, co?
Szkoda trawy.
No właśnie.
Ale
Dobra, podzielę niżej, dobra.
Trzymaj te.
Czekaj, kotlety trzeba wziąć.
<laughs> Dobra.
Trzymaj żarło, kurwa.
Żarło, żarło trzymaj.
Nie, bo to tak to nie będzie szło tego naukładać.
trzeba było stolik wziąć.
A, tam stolik.
Ale wiesz jaki?
Który?
Ten jednotonowy.
Jednotonowy ten, no. Tym barak wysoki. Tylko powinny być te krzesełka, te hokery, czy jak one się nazywają te wysokie?
Wiesz. No wiem, a co to jeszcze w tej siatce?
Nie, jak one się nazywają?
Co w tej siatce jeszcze tam masz?
W siatce nie ma nic, a to jeszcze byś coś chciał?
Nie, bo nie wiem, po co ta łyżka jest.
Co ty taki głodny, co?
Nie wiem, po co ta łyżka jest.
<laughs>
Bo ziemniaki trzeba nałożyć.
Ziemniaki.
Ale ta trawa faktycznie jest bardzo mokra. To jest normalnie...
Dawaj, nakładaj ziemniaki.
Aż płynie.
Ale od spodu gnije już, widzisz? Podgniła. No ona, zobacz, ona się zrobiła mokra i teraz się trzyma z powrotem. O zobacz, wejdzie się w łan. Bartek, tu wejdźmy. Oczywiście będzie... No dobra, chodź tutaj, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ona, widzisz, teraz jak jest mokra. O. To tutaj praktycznie obsypane nie ma nic, widzisz? To są jakieś tam może minimalne te.
Mhm.
Praktycznie nie ma. No i po kosiarce podejrzewam, tam Sylwek kosił.
Ale zobacz, coś tam się z niej próbuje sypnąć, nie jak się tak kręci.
No tak, no bo ona już jest dojrzała, bo ze względu na pogody czekaliśmy i ją, ona jest tak, to wypadało, to trzeba było skosić ze 2 dni temu.
Czyli ona już jest trochę przejrzała, za późno trochę.
Tak naprawdę. Ale chodźmy zobaczyć tam.
Ale gdyby teraz było sucho, to zwykłym headerem by nie dało rady kosić tego, żeby to skosić.
Nie no, bo ona i tak będzie za mokra, nie?
A, o to chodzi.
Ja myślę, że jest w stanie kombajn to skosić, to jest sprawa, zobacz jaka tu jak dużo zielonej masy, to wiesz, jakie to byłby ciężko kombajn z tym miał, nie byłby w stanie tego pociągnąć. Czekaj, to Sylwek jedzie z brzegu, to ona jest sucha. Mocno, przesuszona.
Tu już jest skoszona. Tu dużej różnicy nie ma między skoszoną a nieskoszoną.
No. No nie ma, jest suszone. No i zaraz zobaczymy, czy jest coś obsypane, czy nie.
Bo to jest pierwszoroczna.
No. No i tutaj też nie ma nic, widzisz, obsypanego.
Ale ona, widzę, jest tak koszona, że w zasadzie ona jest nieruszona.
No nie widać totalnie, nie?
Nie, no bo praktycznie tu skoszona, tam nie skoszona. To...
Tak, te kosiarki Kuhna mają to do siebie, że one mają bardzo tutaj wysoko ramę i przez nie dobrze trawa przechodzi. Widzisz?
Że ona w ogóle nie jest zmiętolona tą kosiarką.
No trochę tam się sypie, bo widzisz, na przodu jest troszkę obsypane. Ale tu jest bardzo duży prześwit, nie? Chodzi o to, że patrz, tu kosiarka Kuhna ma bardzo duży prześwit. I ona nie tłucze, nie? Tu, ta przestrzeń, tu od tej rury do listwy jest bardzo wysoka.
Aha.
To jest na rynku kosiarka z najwyższym prześwitem. Dlatego ona nie tłucze. Do tego planteki są podniesione do góry. Kraty na szyby.
Żeby po prostu coś, jakiś kamień nie uderzył.
Bo to byś musiał tak naprawdę jeszcze jedną osłonę robić, jakbyś chciał.
Tam.
Bardzo wysoko.
No tak, bo żeby plandeka nie tłukła, bo tak jak plandeka idzie, to ona obija, nie?
No.
No ale to w tej chwili, no trochę się sypie minimalnie, bo tu jest akurat suche. Ale tam, bo tu jest poprzeczniak, nie jest niedowrócony nawóz na brzegu. I dlatego tu jest słabsza i przez to szybciej dojrzała, nie? A tutaj już masz leżącą, nie? Dalej.
Ale to jest pierwszy rocznik.
To jest pierwszoroczna trawa, nie?
Czyli taka najbujniejsza, najładniejsza.
Najbujniejsza, najładniejsza, najbardziej elegancka. Najlepsza trawa.
I najlepszy kawałek.
Ale chyba nie, no dobra, ładna jest, ładna urosła. Dopisały jej tu w tym roku warunki, pierwszoroczne trawy są dosyć, dosyć ładne. Nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać.
A trawa po trawie ile lat musi być przerwy?
<laughs> Trawa po trawie?
Lat.
Nie, ona tam w zasadzie trawa to tak trochę w monokulturze rośnie, ale też za często nie.
Bo ona...
Wszystkie rośliny nie lubią zbyt długo.
Ale ona też ma jakieś choroby?
Jak wszystko.
Takie też mają. Ale szkodników nie ma.
Wszystko ma choroby. Co?
Szkodników.
Też są, jak na wszystkim, jak są szkodniki, to są na wszystkim. Ale na pewno jest mniej chemii dużo niż na inne rzeczy, nie?
Mhm.
Dobra. Czekaj, daj spokojnie chłopakom zjeść. Nie będą tu, bo będą do hali. Tu może być do skoszenia ile hektarów teraz jeszcze?
Nie wiem, 20, 30 gdzieś, około.
Gdzieś 27.
30 nie ma chyba, czekaj.
Nie ma.
Nie, nie będzie.
Nie ma 30, poczekaj.
Nie ma, bo tam ja skosiłem 6, tu Sylwek 5,5. To masz.
Tam jest 6? Nie ma 6.
Jest coś. No, ale razem jest 11 w tych dwóch kawałkach, tym na pewno.
Tu jest godzina pół do piątej. To do północy by to skosił prawie gdzieś. Może.
Do północy?
No.
Może by skosił, tylko paliwa starczy. Może starczy.
No to ja paliwa przywiozę.
No.
Nie przywiozłem wam.
Ja to Sylwek, to przecież się tankowaliśmy o której?
Słuchajcie.
Tankowaliśmy się o 13. No to czekaj, to nie, to będzie dużo, masz rację, bo to będzie gdzieś, to będzie dobre 12.
Przywiozłem obrok
Będzie gdzieś 11 godzin na paliwie.
Obrok przywiozłeś nam do i obrok do...
wam, to i do traktoru też przywiozę obrok.
No.
Przywiozę wam po 40 litrów paliwa, no to będziecie mieli. 40 litrów chyba wystarczy na łebka.
A to nie masz takiego mauzera z pompką, jak Tomasz ma.
No, w zasadzie to tak zbiorniki są dużo, nie ma potrzeby dowozić, to tylko do ciągników.
A.
My tak paliwa nie dowozimy za dużo.
Ani do kombajnów, ani do niczego. To wszystko jest zatankowane zazwyczaj.
No, tak, jest zatankowane. Zresztą wszystko.
Kombajny mają zbiorniki na 3 dni.
Gdzie to? A też brakło ostatnio.
Brakło, bo się nie nalali. Nie nalałeś, to brakło.
No widzisz.
No jak przez 3 dni nie zjeżdżał na
Sylwek chciał nalać.
No.
bazę ciągle w polu.
Ciągle w polu, panie.
<laughs>
Non stop.
Nie, kombajn ma takie, na takie półtorej dnia dobrej roboty ma. Na więcej to nie starczy.
Co?
Na więcej nie starczy niż półtorej dnia.
To ja to się głodny zrobiłem, jak patrzę na to jedzenie,
Co,
A ja.
wyjedzie.
obiadu nie jadłeś?
My... Nie no, dopiero pierwsze kadra pracownika, a później dopiero jak o ludzi trzeba dbać.
Aha. Kadra. <clears throat>
<laughs> Nie może tak być.
Później.
Co?
Tak jest. Później prezesorstwa.
Znaczy Piotr się bał, że przyjedziecie na obiad i straci cenne 2 godziny.
No jak nie? To byłaby strata.
Bardzo dobrze, że się tak obawiał, no.
Co?
Nie, przecież to stąd zanim
Mogliby uciec z pola.
Strata czasu.
dojechać do Zimowic, wrócić.
Nie, za daleko trochę. Na miejscu to tam jest bliziutko podskoczcia, tutaj to trzeba kawał drogi jednak jechać.
John Deere i Zetor. Dzisiaj Zetor? Nie, ZTS. 16245, jeden z najwyższych modeli Zetora. John Deere. Tak jak Ursus, Zetor, taki John Deere. Wszystkie ciągniki koszą. I po John Deere będzie zbierał John Deere kombajn. Jakaś awaria drobna.
A ci, chodź. Ten koła. Dobra, jeszcze ten. Żebyś nie chciał zapalić, to patrz. Dobra.
Czekaj, zobaczymy jak kosi.
Nie widać wykoszone w ogóle, nie?
No właśnie tak nie ma śladu.
No tylko ten śladek widać taki malutki, widzisz? Tu gdzie koło ma iść następnym razem, nie?
No.
No to...
A to jakie to ma obroty ten?
Kosiarka?
Może tak wszystko wyje.
Nie wiem.
Ale wałek ma 540, tak?
Wałek ma na 1000, a dysk, nie wiem, wiesz co, że dobre pytanie, nie wiem z jaką prędkością dokładnie.
Na 1000 ma jednak. Ale tam są chyba bardzo duże obroty.
Nie, chyba dyski mają pół metra średnicy, siadaj, jedziemy.
A, to nie muszą mieć obroty.
Czekaj, czekaj, do Sylwka zadzwonimy.
On usłyszy?
No to jest.
Wyprawa wśród pól trawiastych.
Tak jest.
Aleją drzew. Mateusz kosi za drzewami elegancko. Pierwszy przejazd.
Patrz, to jest tak, jak patrz, tu jak jest równy samochód, jak dodajemy gazu, zobacz od razu, widzisz, idzie do góry od razu. Widzisz? Od razu. A na przykład jak hamujemy, to o, widzisz?
To poziomica jest.
Od razu. <laughs> Najprawdopodobniej. A teraz jest cały czas przechylony. Sprężyna chyba jest pęknięta z prawej strony. Wchodzimy w zakręty, to widać. Teraz jedziemy stabilnie, to jedzie równo. O, patrz, technika.
Ale ulica.
Widzisz?
Ale też ulica jest pochylona.
Czekaj. Dobra, nic nie ma, to jedziemy.
Rzepaki już też dochodzą, zobacz. Pola rzepakowe.
Ale to wasz rzepak jest?
Myślę, że... Nie. Myślę, że 2 tygodnie i też... Ale nierówno bardzo.
No wiesz, to jest taka pokrzyżowana ta pogoda.
No tak.
Raz było mokro, później było sucho.
No to tak. A w ostateczności, słuchaj, rok jak rok, jak każdy inny. Tak naprawdę, no to... Można powiedzieć, że było sucho, później przyszło mokro. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o trawę, to wydajności są takie zbliżone jak co roku, także tak jak mówię, nie ma tutaj co szczególnie narzekać, tylko robić swoje i już. Zobaczymy, jak pszenice się zachowają, zobaczymy, jak się zachowa bobik, ale bobik, tak jak mówię, też powinno być podobnie, także nie ma tej tragedii. Trawy stare, tą trawę co kosiliśmy, co mówiłem, że będzie tak słabo, wcale tak słabo nie ma. Myślę, że tam grubo ponad tonę sypie. To jak na dwuletnią trawę, to nie jest zły wynik.
Ale jak żeście tak do nocy zbierali, to ile żeście z tego dużego kawałka zebrali? Połowę?
Nie, ten duży kawałek jest zebrany cały i na tym drugim byliśmy. Wtedy tego dnia zebraliśmy 50 hektarów. Przez cały dzień żeśmy zbierali, 50 hektarów zebraliśmy.
Ale na tym pstrym dużym to połowa jest zebrana? Nie.
Na którym dużym?
No tam ta co t-shirt.
Gdzie?
Pole t-shirt.
Tam z tyłu na końcu, co kosił, co Mateusz kosił?
No. Ta.
Nie, połowy nie ma. Tam jest jakieś zebrane 15 hektarów już. I to pierwsze całe, nie? Wtedy tutaj. Może jutro, może pojutrze jakaś pogoda.
Piotr, jak żniwa. Nie jest za ciepło na koszenie?
Co? Teraz? Nie wiem, ziemia jest mokra, to pewnie paruje. Biorę chłopakom kawę właśnie, jak zwykle w słoikach.
Ale widzę biała i czarna.
No, dla Sylwek czarną, Mati białą.
A tam torebce mają jeszcze
A to jest? Nie, to jest kupiona oryginalna kawa afrykańska, zobacz.
kawa. Ale to będą sobie tam parzyć gdzieś na polu?
Co?
2000 metrów nad poziomem morza by rosła.
Nie. Co? Chyba.
Sekretariat misyjny palotyński.
Zobaczymy.
Taki, to chyba jakieś dary były.
Zobaczymy, trzeba spróbować, jak będzie smakować. Nie, to Mateusz ten. Wczoraj u nas w kościele sprzedawali.
Aha.
No, wrócił jakiś ksiądz z misji i dorabia trochę.
O, z Rwandy. Z misji przywiózł kawę. Nie, ale to miło, że przywiózł coś takiego egzotycznego, nie?
No to miło, no. Przywiózł. Nie wiem, wczoraj ten, to wczoraj kupiona.
No to
Dobra, trzeba spróbować, jak będzie smakować ta afrykańska kawa. Dobra. <laughs> No, może dobra.
na razie.